Wielokrotnie w dziejach apostolskich usłyszymy, jak apostołowie są prowadzeni przez Ducha Świętego. I tak było w dzień Pięćdziesiątnicy, i tak było na początku, kiedy Piotr przemawiał, jak to mieliśmy okazję usłyszeć czy przeczytać sobie we wcześniejszych tygodniach. Dzisiaj Filip działa pod wpływem Ducha Świętego. Chrześcijanin nigdy nie jest sam. Chrześcijanin nigdy nie jest pozostawiony sam sobie i nie tylko we własnym imieniu głosi Słowo Boże, ale głosi Chrystusa pełen mocy Ducha Świętego. Czy potrafisz współpracować z Duchem Świętym? A wystarczy to uczynić w prosty sposób. Zacząć się modlić do Niego, aby to On cię prowadził, aby to On był tym, który daje ci natchnienie, który mówi do ciebie, uczyń to albo tamto. I rzeczywiście tak się będzie działo. Tak jak Filip działał pod natchnieniem, bardzo konkretnie prowadzony przez Ducha Świętego, tak samo może być i w twoim życiu. Duch Święty bardzo konkretnie będzie ciebie prowadził, a ty, będąc otwarty na Jego działanie, będziesz rzeczywiście przynosił prawdziwe owoce swojego chrześcijańskiego życia.
Abyśmy mogli doświadczyć cudów w swoim życiu, musimy troszczyć się o naszą wiarę, którą otrzymaliśmy od Boga. I choć naszą wiarę dotykają różne doświadczenia, Chrystus zapewnia nas, że jeżeli jej nie porzucimy, to On nas doprowadzi do końca. I po raz kolejny wzywa nas do karmienia się Eucharystią, bo wiara do rozwoju potrzebuje nadziei i miłości. A sakrament Eucharystii jest sakramentem nadziei i miłości. Sakramentem, który pobudza naszą nadzieję i wiarę, że ostatnim słowem w naszym życiu będzie tak powiedziane Chrystusowi, który zaprowadzi nas do pełni szczęścia.
Cenisz naszą pracę? Odwiedź nasz profil na patronite.pl i zobacz, jakie mamy plany.